Drodzy Państwo, tutaj warto przyjechać do Gródka nie tylko na Siabrusku Biesiedu, ale także na wiele innych y, atrakcji. Jedną z nich zobaczycie za moment na Telebimie i zachęcam do obejrzenia krótkiego filmiku i zobaczycie Państwo, do czego jeszcze warto tutaj wracać. Proszę Państwa, w naszej gminie malował w tym tygodniu Arkadiusz Andrejkow, światowej sławy artysta, to również w ramach tego projektu. I takie piękne oto drewnale, to, które maluje właśnie nasz artysta na stodołach. Tutaj widzicie Państwo wieś Waliły. I Waliły stały się już właścicielem takich trzech pięknych obrazków malowanych na podstawie starych zdjęć, starych zdjęć nawiązujących do mieszkańców naszej gminy. To są zdjęcia z naszej gminy, które właśnie pojawiły się w Waliłach na stodole. Mało tego, artysta malował również w Raduninie. Za moment zobaczymy Radunin. Tutaj ciągle Waliły. Trzy przepiękne obrazki na drodze do Załuk. Na głównej drodze do Załuk zobaczycie je Państwo po prawej stronie, jadąc na Załuki. Podobają się, dajcie troszkę braw, bo warto było, myślę, się starać o tego artystę. I on był, był, malował. Tak właśnie powstają prace w takim dużym przyspieszeniu, bo ten tydzień obfitował właśnie pod znakiem biesiady i pod znakiem naszego artysty Arkadiusza Andrejkowa, który malował również w Raduninie. I tam na przepięknym domu, na przepięknym takim starym domku również powstała praca. Pary na motorze, tutaj wielkie brawa i podziękowania dla pani Taisy Lisowskiej, która pomogła mi zorganizować, dla pana Sławka, właściciela tego domu. Za moment Państwo zobaczycie. To jest już Radunin. Ten przepiękny dom, o, której, o którym opowiadałam, to jest para na motorze. Tak oto powstawała praca. Muszę wiedzieć, czy się podoba, bo nie wiem. Czy brzydkie te prace? No piękne, oczywiście, że piękne. Już można zobaczyć je na fanpage'u naszego artysty Arkadiusza Andrejkowa. Już je wstawił, już cały świat lajkuje na fejsie, jak to mówią młodzi dzisiaj. Ale mało tego, te prace powstały nie tylko w Raduninie, ale powstały również, zaraz powiem gdzie jeszcze, w przepięknej miejscowości, tylko u nas w gminie Gródek. Te drewnale na Podlasiu są też w Sitawce i w Knorydach. I mamy tutaj już Słuczanka! Słuczanka! Namalowana, przepiękna pani Anna Zawadzka. Mama naszej Ani Trofimczyk z Alebabek. Ania nam macha.
No myślę, że jest się z czego chwalić i chcemy się tym chwalić. Chcemy się chwalić tym, co jest piękne, co jest nasze, co nie jest tylko na chwilę, to zostanie na zawsze. To są, drodzy Państwo, mieszkańcy gminy Gródek. Mieszkańcy gminy Gródek. Na takie rzeczy warto wydawać pieniądze, tak jak sami widzicie. Szlak Arkadiusza Andrejkowa to już w naszej gminie już można jeździć, czyli Waliły, wieś Waliły, Radunin oraz Słuczanka. Tutaj przepiękne kadry ze Słuczanki. Myślę, że się podoba Państwu, tak?